Drogie panie.
Koleżanki.
Kobitki.
Chcielibyśmy
Złożyć Wam
Życzenia z okazji waszego święta. Miłości po kres i radości bez łez.
Promyków słońca i bukietów róż bez końca.
Mnóstwo wrażeń i spełnienia marzeń.
Wiele szczęścia i trafnych decyzji podjęcia.
A w portfelu i na koncie
Same miliony lub chociaż tysiące.
No mówisz czy nie?
Kobitki. Życzenia
Życzenia
Z okazji nie, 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 nie.
Spalone.
Kobitki.
Zdjęcie zrobiłem.
Kobitki.
Mru-
Jeden rolek zrobił. A. Tak siedź, tylko czekaj. No siedź, tak siedź, siedź, siedź.
No ma. Same tysiące. Same tysiące lub chociaż.